Okres wakacyjny, bardzo dużo pracy ma policja, prawda? Jak sobie radzicie z dużymi imprezami masowymi?
Jeżeli chodzi o duże imprezy masowe, tutaj mam na myśli zbliżającą się imprezę, która będzie na terenie Nyskiego Ośrodka Rekreacji. W nasze zadania to przede wszystkim działania prewencyjne, czyli zabezpieczenie bezpieczeństwa porządku, o to, aby uczestnicy tej imprezy mogli czuć się bezpiecznie. To również czas, kiedy będzie pracowało więcej policjantów, po to, aby w razie potrzeby podejmować stosowne działania, aby na przykład upłynniać ruch, ponieważ liczymy się z tym, że będzie dużo uczestników.
W poprzednich latach był z tym dość duży kłopot, prawda?
W roku ubiegłym pokazał, że było bardzo duże zainteresowanie, w związku z tym też z naszej strony będą również wzmożone działania po to, aby tutaj pomagać kierować ruchem, upłynniać ten ruch, tak żeby można było płynnie dojechać, a następnie wyjechać z miejsca tej imprezy.
Nysa jest teraz w takim specyficznym okresie, gdzie praktycznie działa tak naprawdę jeden, no dwa mosty w całym mieście. Jak sobie radzicie z tymi nieustającymi korkami?
W okresie wzmożonego ruchu porannego, popołudniowego, z uwagi na wyłączenie jednego z mostów, policjanci na bieżąco monitorują sytuację i tam w sytuacji, kiedy jest taka potrzeba, policjanci podejmują ręczną regulację ruchem, tak aby w miarę możliwości, powtarzam, w miarę możliwości, ponieważ tutaj ten strumień pojazdów z wszystkich stron jest taki sam, no ten ruch upłynniać.